Witam. Postanowiłem nagrać taki cykl odcinków. Nie wiem, ile dokładnie tych odcinków będzie, kilka, kilkanaście, w temacie takiej ogólnej wiedzy, ale klienta, czyli co klient powinien wiedzieć o, ogólnie o, o warsztatach naprawia, naprawiających motocykle, motorowery, skutery, A T V, quady, czyli takie, takie, takie inne rzeczy jeżdżące, nie wliczając samochodów i rowerów. O, może w ten sposób. Co ma, na, co ma to na celu? Chciałbym może lekko uświadomić klientów, jak to, jak to tam wszystko, jak to tam wszystko wygląda, dlaczego się dzieje tak, a nie inaczej, dlaczego trzeba czekać na jakieś tam, nie wiem, Kawasaki trzy tygodnie, skoro to jest bardzo prosta sprawa z punktu widzenia klienta. Postaram się wytłumaczyć, jak to po kolei wszystko, jak to po kolei wszystko funkcjonuje. Od, od funkcjonowania takich firm, jak my prowadzimy, do y, oddawania, oddawania, że tak powiem, pojazdu po naprawie. Takie coś sobie, sobie, sobie postanowiłem stworzyć. Sądzę, że klientom, że inaczej to wygląda. Klienci są raczej przyzwyczajeni do samochodów, gdzie, gdzie no sposób naprawiania jest zdecydowanie, zdecydowanie inny. Jednoślady to nie samochody, są różne, różne technologie, mimo to, że to ma silnik czterosuwowy i tamten jest silnik czterosuwowy, technologia ujęta w tych silnikach jest, jest zupełnie inna. Przyjmie się albo się nie przyjmie, nie wiem, czy, czy klienci oglądają mój kanał, czy nie, ale będzie to takie lekkie, lekkie, no, no nie chcę powiedzieć, że naprostowanie klienta, ale lekkie takie wytłumaczenie faz, jakie, jakie tam, jak to się wszystko przedstawia, jak to się prowadzi z punktu widzenia warsztatu, dlaczego jest tak, a nie inaczej. Nie wiem, ile będzie odcinków, ale, ale sądzę, że no, kilka będzie. Kilka, kilka sztuk będzie. Myślę, że ten materiał wrzucę w niedzielę rano, taką zapowiedź, taki zwiastun. A co środę albo może co piątek, nie wiem, coś tam będzie jeden odcinek. Sądzę, że wyrobimy się w miarę, w miarę szybko i że to będzie przydatny materiał, przynajmniej z punktu widzenia warsztatów. Rozmawiałem tam z kilkoma znajomymi. Mniej więcej wszystkie warsztaty borykają się z takimi samymi problemami.
Klienci są niezadowoleni z tych samych, z tych samych zawsze, z tych samych, z tych samych względów na praktycznie każdym warsztacie. Może po tym, po tych, po tych materiałach moich będą troch, trochę mniej niezadowoleni. Może będzie trochę, trochę zrozumienia w temacie. Pamiętajcie, subki, lajki, komentujcie. Czy to się przyda, czy się nie przyda, to, to jest najbardziej takie istotne dla mnie. Pamiętajcie o kawusi dla Adasia, właśnie tutaj mam. Zapraszamy na naszego Facebooka, gdzie tam mniej więcej co do dnia jest, jest co aktualnie dzieje się na warsztacie, co się robi. Jak widzicie, ja też teraz na warsztacie czekam, aż mi się piec rozpali, bo już się trochę, trochę zimno zrobiło. Za chwilę, za chwilę ruszam do pracy. No to co, trzymajcie się. Dajcie znać w komentarzach, czy to będzie przydatne, czy to będzie nieprzydatne. Jak wy, jak wy, jak wy uważacie. Na razie.